Witajcie kochani! Dzisiaj przedstawię kilka zadań dotyczących wyrazów ciągu, to znaczy zastanowimy się, jak obliczyć, które wyrazy ciągu są dodatnie, ujemne, równe 0 i tak dalej. Zwróćcie uwagę na zapisy, które są teraz na ekranie. Co należy robić, jeżeli w treści zadania będzie napisane, że które wyrazy ciągu są dodatnie? Należy wstawić odpowiednie nierówności lub równości. Dobrze, koniec gadania, czas na rozwiązanie zadań. Zapraszam do oglądania. Przed nami pierwsze zadanie. Które wyrazy ciągu są ujemne? No właśnie, czy ktoś pamięta, jaki tam był zapis? Ujemne znaczy mniejsze od zera. Jeżeli w treści zadania mamy, że wyrazy są ujemne, należy zastosować zapis, że AN jest mniejszy od zera. Wówczas na miejsce tego naszego AN wstawiamy cały wzór, który jest reprezentowany przez ten nasz AN, czyli podmieniamy. Jednym słowem dostajemy nierówność, czyli n kwadrat minus 11n plus 10 jest mniejsze od zera. Co należy w kolejnym kroku zrobić? No, jak widzicie, obliczyć deltę i n1, n2. Ale zanim to zrobię, musimy pamiętać, że tutaj nk to są wszystkie liczby naturalne dodatnie. Czyli pamiętajcie, że obliczając n1, n2, niekoniecznie to muszą być na początku jakby wasze liczby naturalne, mogą to być inne liczby, ale później jak będziemy robili podsumowanie, czyli dawali odpowiedź, musimy pamiętać, że n jest liczbą naturalną dodatnią, czyli zaczynającą się od jedynki. No dobrze, obliczmy deltę. W tym celu wypiszemy współczynniki, żeby Wam było łatwiej. Oczywiście mam nadzieję, że wzór na deltę wszyscy znają. B kwadrat minus 4ac, czyli mamy minus 11 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 10. No dobrze, czyli nasza delta to 121 odjąć 40, czyli bardzo ładnie nam tutaj akurat wychodzi, bo delta jest 81. Oczywiście, co należy zrobić? No, spierwiastkować tą naszą deltę, czyli tu mamy pierwiastek z delty to 9, a następnie obliczyć n1 i n2, oczywiście odpowiednio ze wzorów. Czyli mamy minus b, ale b jest na minusie, więc wiadomo, że 11 odjąć 9 przez 2 razy 1. No tutaj mamy 2 przez 2, czyli po prostu 1. Następnie 11 dodać 9 przez 2 razy 1 równa się 20 przez 2, czyli 10. Po rozwiązaniu n1 i n2 należy sporządzić rysunek naszej paraboli. No to zastanówmy się, czy parabola jest uśmiechnięta, czy smutna. Co za to odpowiada? Myślę, że już wiecie. Za to będzie odpowiadał współczynnik a. Jeżeli współczynnik a jest na plusie, no to wiadomo, że mamy uśmiech. Uśmiech i przecięcie, słuchajcie, w dwóch miejscach. No to cyk.
Następnie zwróćcie uwagę na nierówność, która towarzyszy naszej nierówności kwadratowej. Jest ona ostra, to znaczy bez tej dodatkowej kreseczki, co znaczy, że kółeczka tutaj muszą być otwarte. To oznacza, że te liczby nie należą do przedziału, jakby co. No i oczywiście wstawiamy według kolejności rosnącej tu 1, tu 10. Określamy sobie obszary, czyli część paraboli, która jest zanurzona, to jest ta część. Tutaj mamy, słuchajcie, minusy, natomiast pozostała część, która jest wynurzona, że tak powiem, no to tu są nasze plusy. Zanurzenie, wynurzenie, chodzi o to, że oś X, którą tutaj mamy na czarno zaznaczoną, oznacza tak jakby nasz poziom na przykład naszego jeziora czy morza i mamy zanurzenie i wynurzenie. Ok, jak już to sobie określiliśmy, to należy wrócić do naszej nierówności i zapytać się, jakie obszary chcemy mieć. No i słowo mniejsze od zera, jak już wiecie, znaczy ujemne, to my chcemy mieć obszar na minusie. Idziemy do obszaru na minusie. No widzicie, że ten obszar tutaj pokazuje, że mamy od jedynki do dziesiątki, ale z tego wybieramy wszystkie liczby naturalne dodatnie. Czyli jednym słowem musimy teraz wybrać, czyli n należy, klamerka, i wybieramy z tego przedziału od 1 do 10 wszystkie liczby naturalne. No jedynki nie mogę wybrać, bo jest to przedział otwarty, czyli tam jedynka nie należy, więc muszę wybrać dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę i oczywiście dziewiątkę, bo dziesiątki również nie wybieram, bo jest to przedział otwarty i dziesiątka do tego przedziału nie należy. Czyli jednym słowem, jakie to są wyrazy ujemne? No wyraz drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. Niektórzy nauczyciele zamiast tego zapisu n należy mogą na przykład chcieć, żebyście im wypisali kolejne wyrazy, czyli tą A2, A3 i aż do A9. Natomiast tutaj ten zapis, że n należy i wymienić wszystkie liczby naturalne, które oznaczają numery tych naszych wyrazów, też jest odpowiedzią jak najbardziej poprawną. No dobrze, no to jeszcze do przećwiczenia zobaczmy sobie te drugie nasze zadanko. Już wiemy, że nasze tutaj AN jest mniejsze oczywiście od zera, dlatego ja już od razu sobie ten wzór piszę i zaznaczam, że to jest mniejsze od zera. No i tak jak poprzednio, szybciutko sobie obliczymy deltę, słuchajcie. Tutaj warto sobie to przećwiczyć. No i deltunia, czyli minus 10 do kwadratu, to już sobie tu napiszemy, że to jest 100. Odjąć tu 4 razy 3 razy 8. No i tutaj mamy 4 razy 3 to jest 12, czyli 12 razy 8 to mamy, słuchajcie, 96. No i wynikiem jest 4.
No dobrze, no to słuchajcie, jeżeli to już mamy sobie wyliczoną tą naszą deltę, to pierwiastek szybciutko z delty, no to mamy 2, bo pierwiastek z czwórki to 2. No i czas najwyższy na wyliczenie n1 i n2. No to podstawiamy do wzoru minus b, czyli b to dziesiątka, czyli 10 odjąć 2 przez 2 razy 3. No to lecimy, mamy 8 przez 6, czyli tutaj wynikiem, jak skrócimy sobie przez 2, mamy 4 trzecie. Natomiast tutaj mamy 10 plus 2 przez 2 razy 3, czyli mamy oczywiście 12 przez 6, czyli mamy 2. No dobrze, no to czas najwyższy, żeby narysować tą naszą parabolkę. No wiemy, że tutaj również jest uśmiech, bo a jest na plusie, czyli współczynnik a jest na plusie. Zaznaczymy, cyk. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę, to jest nasze A, ono jest na plusie, więc mamy uśmiech, przecinamy się w dwóch miejscach i kółeczka ponownie są otwarte. Uśmiech, przecięcie w dwóch miejscach, cyk i cyk. No oczywiście znowu 4 trzecie, czyli 1 cała i 1 trzecia, jak ktoś by chciał te całości mieć wyjęte, i dwójka. No i ponownie zaznaczam obszary, które są na minus, czyli my już wiemy, że tutaj są minusy w tym obszarze, a w tym dalej obszarze mamy plusy. Idziemy sobie do naszej nierówności. No i patrzymy, a tutaj chcemy minusy, czyli z tego tutaj przedziału od 1 i 1 trzeciej do 2 wybieramy sobie wszystkie liczby naturalne dodatnie. Słuchajcie, okazuje się, że nie ma żadnej tutaj liczby naturalnej, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy jedynkę z tej strony, gdzie by wystąpiła, tu już jest dwójka, czyli okazuje się, że w tym przedziale od 1 i 1 trzeciej do 2 nie mamy żadnej liczby naturalnej. Stąd wynika, że NK należy do zbioru pustego. Można dać odpowiedź brak wyrazów ujemnych, tak? Jakbyście tu chcieli napisać, to możecie jeszcze do tego zadania dodać brak wyrazów ujemnych. Czyli nie zawsze w zadaniu, jak jest pytanie, które są ujemne, że my musimy, zobaczcie, je wskazać. Czasami wychodzi z zadania, że tych wyrazów po prostu nie ma ujemnych, że wszystkie okazują się dodatnie lub równe 0. No dobrze, lećmy do kolejnego przykładu. No i tutaj, słuchajcie, bardzo proste zadanie, ponieważ informacja jest, że wyrazy muszą być równe 1, czyli które z tych wyrazów są równe 1? No to ten zapis prowadzi nas do AN równa się 1. No i znowu, zobaczcie, w każdym innym przykładzie AN jest inaczej określone. Mam troszeczkę inne te zadania. Przypominamy sobie, że NK oczywiście jest liczbą naturalną dodatnią. Warto to zawsze zaznaczyć sobie w ciągach. No to tu bierzemy sobie, przyrównujemy cały tutaj nasz trójmian kwadratowy, przyrównujemy po prostu do jedynki i uzyskaliśmy równanie kwadratowe. Ale zanim tu zrobimy deltę, Musimy przenieść sobie jedynkę na drugą stronę, czyli mamy n kwadrat minus 2n i oczywiście minus 15 daje nam 0. Tu natomiast też współczynniki, też delta, sobie szybciutko to zrobimy, minus 15, no i delta, no to wiadomo b kwadrat, to mamy czwórkę, odjąć 4 razy 1 i razy, słuchajcie, minus 15, czyli tutaj zwróćcie uwagę, że te dwa minusy dają plus. 4 razy po 15, 60 i dodajemy sobie 4, czyli wynikiem jest 64. Pierwiastek z naszej delty, czyli pierwiastek z 64, no to wiadomo jest 8. No tutaj nie rysujemy paraboli, tylko musimy obliczyć sobie n1 i n2. No i słuchajcie, no tutaj mamy minus b, a b jest na minusie, czyli mamy po prostu 2. Odjąć 8 przez 2 razy 1 po 2 razy a. No tutaj wychodzi nam minus 6 przez 2, czyli po prostu minus 3. No a widzimy, że minus 3 nie jest liczbą naturalną, czyli zaznaczamy, że minus 3 nie należy do naturalnych, można zaznaczyć na plusie. No i teraz sprawdzamy n2, czy w ogóle coś tutaj nam wyjdzie. I tutaj jest 2 plus 8 przez 2 razy 1, czyli 2. No tutaj nam wychodzi, że dziesiątka przez 2, czyli piątka, no to nam należy do naturalnych, czyli naszą odpowiedzią, słuchajcie, jest wyraz piąty, czyli wyraz piąty jest równy 1. Czyli tutaj jest odpowiedź, możemy to sobie napisać. No, to nie było aż takie trudne, no bo każdy już, myślę, deltę na tym etapie liczyć umie. Spójrzmy na kolejny przykład. Mamy przykład B, no i ten przykład już jest jako wyrażenie wymierne. Jeżeli ktoś by chciał, to może zaznaczyć, że n nie może być minus jedynką, ale szczerze, no jeżeli my napiszemy, że n należy do n z plusem, no to jakby zabezpieczamy, że naszą dziedziną są wszystkie liczby naturalne dodatnie, no i tutaj nic się nie wyzeruje na dole, ale w razie czego możecie napisać, że n jest różna od minus 1, co oczywiście świadczy o tym, że tutaj mianownik nigdy nie będzie równy 0 w tym momencie. No i tak by nie był, bo n są naturalne dodatnie, no ale dobra. Przyrównujemy sobie, słuchajcie, całe wyrażenie, przyrównujemy do 1. No ale wiadomo, że żeby to rozwiązać, to można albo z proporcji, albo pomnożyć obustronnie przez mianownik. Ja sobie wykonam proporcję. Czy jeszcze raz przypominam, jest to tak zwane mnożenie na krzyż, czyli sobie tutaj wymnożymy. Czyli na przykład to, co jest żółte, napiszemy sobie teraz po tej stronie, a wynik z mnożenia tego niebieskiego po tej stronie, a pomiędzy nimi jest oczywiście znak równości. No, jeżeli mnożymy przez jedynkę, no to wiadomo, że nic się nie dzieje, czyli będzie po prostu 2n minus 3, a tutaj mamy n plus 1.
No przeniesiemy sobie po prostu na drugie stronę odpowiednie elementy, czyli mamy 2n minus n równa się 1 plus 3. No i tutaj wychodzi już nam, słuchajcie, odpowiedź, że n równa się 4. Sprawdzamy, czy to jest liczba naturalna. Oczywiście jest, czyli tutaj już mamy szybciutką, słuchajcie, odpowiedź, że wyraz czwarty jest równy 1, tak? No dobrze, no to ostatni przykład. Tutaj też jakby ktoś chciał, no to zaznaczamy, że n nie może być minus trójką, ale my wiemy, że nie może, bo n-ki są n plus, ale mówię, no tak już, żeby tutaj nikt się nie czepiał, no to weźmiemy sobie, napiszemy jeszcze, tak? To samo co poprzednio, czyli tak samo sobie, kochani, robimy sobie proporcje, czyli n plus 3, no i bierzemy 1, ale 1 przez 1, żeby wykonać tą proporcję, co tutaj. Czyli ja tym razem sobie napiszę tutaj 6, mnożenie na krzyż, no myślę, że tutaj macie po lewej stronie napisany już przykładowy sposób rozwiązania, więc ja tutaj już nie będę za dużo tłumaczyła, tylko po prostu sobie napiszę. Tym razem wszystko przenoszę sobie na lewą stronę. A dlaczego widzę, że szykuje mi się równanie kwadratowe? No jeżeli chcę rozwiązać kwadratówkę, no to wiadomo, że po prawej stronie musi być 0, żeby zastosować deltę. Dobrze, 15 odjąć 3, bo zmiana strony, zmiana znaku, mamy 12 na plusie równa się 0. No i oczywiście delta, b kwadrat, no widzimy, że to jest minus 7 do kwadratu, 49, odjąć 4 razy a, a jest jedynką, razy c, która jest dwunastką. No i tutaj mamy wynik z tego to 48, jak od 49 odejmiecie 48 to 1. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z jedynki, wiadomo, 1. Fantastyczna liczba do pierwiastkowania. No dobra, N1. N1 to jest minus b, czyli 7, bo b jest na minusie, więc wiadomo, że będzie na plusie to wszystko. Odjąć pierwiastek z delty przez 2 razy 1. No to tutaj mamy 6 przez 2, czyli 3. Słuchajcie, należy do naturalnych z plusem, więc mamy jedno z rozwiązań, drugie oczywiście 7 plus 1 przez 2 razy 1, czyli mamy 8 przez 2, czyli 4, które również jest naturalne. Naszymi odpowiedziami do zadania są wyraz trzeci równy 1 i wyraz czwarty, który też jest równy 1. No, myślę, że to było troszeczkę łatwiejsze niż nierówność kwadratowa, czyli to, co mieliśmy poprzednio, no ale też trzeba się tutaj troszeczkę napracować. Spójrzmy na kolejne zadania. No i moi kochani, ostatnie już zadanie przed nami. Tutaj jest sytuacja, gdzie mamy ile wyrazów dodatnich ma ciąg. No słowo dodatnie, no to mamy, że AN jest większy po prostu od zera. No to słuchajcie, no to lecimy, my to już znamy, czyli mamy 7n minus n kwadrat jest większe od zera.
Tutaj możecie z delty, ale szczerze ja sobie podaruję, tylko sobie ustawię według rosnących potęg, czyli zrobimy sobie to przestawienie. No i teraz słuchajcie, żeby obliczyć miejsce zerowe, to możemy ten trójmian kwadratowy przyrównać po prostu do zera i nie obliczać go z delty. Wiadomo, że jak ktoś chce z delty, to może sobie obliczyć, ale pamiętajcie, że w tym momencie c jest równe 0. Tak? Ja może Wam tutaj wypiszę, że a jest równe minus 1, b jest równe 7, a c jest równe 0. No ale ja to obliczę bez delty. W tym momencie wyłączę sobie n przed nawias i zostanie nam minus n i plus 7. To oczywiście jest równe 0. Przyrównując do zera mamy, że n jest równe 0 i n jest równe, słuchajcie, minus n jest równe minus 7. Możemy tak od razu. No to n to 7. No i teraz musimy narysować parabolkę. No to wracamy sobie cyk i patrzymy, czy ta nasza parabolka jest uśmiechnięta, czy smutna. No i patrzymy na A. No A stoi tutaj, słuchajcie. A jest na minusie, czyli smutek. Smutek, przecinanie w dwóch miejscach. Widzimy, że tutaj kółeczko otwarte. No to smutek, przecinanie w dwóch miejscach. Tu jest jedno, tu jest drugie. Tu jest 0, a tu jest 7. No i oczywiście, moi kochani, zaznaczamy sobie plusy i minusy. Tym razem obszar, który jest wynurzony, on jest tutaj, to jest obszar na plusie. Natomiast zanurzenie jest tutaj, po tych stronach. No i patrzymy, co nas interesuje. No interesuje nas, słuchajcie, plusy. Więc idziemy do obszaru plusowego, ale z tego obszaru plusowego, przypominam, wybieramy wszystkie liczby naturalne dodatnie. Czyli co jest naszą odpowiedzią? Słuchajcie, no naszą odpowiedzią są wszystkie liczby od 1 do 6, bo 0 jest naturalną, ale nie dodatnią, natomiast siódemka nie należy do tego przedziału, zresztą 0 i tak to by nie należało do tego przedziału, bo mamy od 0 do siódemki, czyli 1, 2, trójka, czwórka, piątka, szóstka. No i policzmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli odpowiedź jest, tak, za duże litery, jest ich 6. No dobra, no jak wypiszemy, to wiadomo, że jest ich 6, no ale jak ktoś chce, no to jeszcze napiszmy, jest ich 6, tak? No i tutaj, moi kochani, to samo. No też mamy 18 plus 7n minus n kwadrat jest większe od zera. Też sobie poukładamy, czyli mamy minus n kwadrat plus 7n i plus 18 większe od zera, tylko sobie kolejność wymieniłam zapisu. Tutaj niestety już delta, no bo tak łatwo już nie pójdzie, czyli mamy b jest równe 7, a c jest równe 18. No to delta b kwadrat, czyli 49 minus 4 razy minus 1 razy 18. No i jedziemy, czyli 49, no i 4 razy po 18 mamy 72, ale tu oczywiście robimy sobie na plus, czyli 72, czyli wynikiem mamy tu 121, czyli znowu nam ładna deltunia wyszła, mamy 11.
No to n1, no to mamy minus b, a b jest na minusie, to mamy minus 7, minus pierwiastek z delty i przez 2 razy minus 1. Czyli mamy minus 18 przez minus 2, czyli oczywiście 9. No i n2 mamy minus 7 plus 11 przez 2 razy minus 1, czyli tutaj mamy oczywiście 4 przez minus 2, czyli minus 2. No dobra, no to słuchajcie, rysujemy parabolkę. No i teraz oczywiście parabolka uśmiechnięta czy smutna. No to lecimy do naszego A. Okazuje się, że A jest na minusie, czyli smutek, otwarte kółeczka, dwa przecinania, czyli smutek, dwa kółeczka. W jednym kółeczku mamy minus 2, w drugim mamy 9. Ok, zaznaczamy sobie obszary na plus, czyli wynurzenie jest tutaj. Obszary na minus, na minusie są tutaj obszary. A co nas interesuje? Słuchajcie, nas interesują wszystkie liczby na plusie. No to z tego obszaru mamy wybrać n-ki na plusie. Stąd wybieramy sobie numery. Widzimy, że zaczynamy od numeru 1, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, bo dziewiątka jest już otwarte kółeczko ma, czyli już nie należy do naszego przedziału, czyli odpowiedzią, ile mamy tych wyrazów, no oczywiście jest ich 8. No dobrze, moi kochani, to wszystko z mojej strony. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Także to był pierwszy filmik z ciągu, który Wam pokazuje, jak obliczyć, które wyrazy są dodatnie, ujemne, równe 1, równe ileś tam. Generalnie możemy tutaj tworzyć naprawdę wiele sytuacji. A ja bardzo serdecznie dziękuję Wam i życzę oczywiście samych piątek i szóstek na sprawdzianach. Do widzenia!